Zadanie. Dwaj trenerzy przeprowadzili sześć szkoleń, z których pierwsze trzy prowadzili wspólnie. Pierwszy trener przeprowadził cztery szkolenia, w których wzięło udział osiemdziesiąt cztery osoby. Drugi trener przeprowadził pięć szkoleń, w których wzięło udział kolejno trzynaście, dwadzieścia jeden, dwadzieścia cztery, dwadzieścia, trzydzieści jeden osób. Ile osób w sumie przeszkolili? Wypiszmy dane z zadania w następującej tabeli. Teraz skoncentruję się na drugim trenerze, ponieważ on przeprowadził więcej szkoleń. Przeprowadził pięć szkoleń, w których wzięło udział odpowiednio, zapiszmy, trzynaście osób, dwadzieścia jeden, dwadzieścia cztery, dwadzieścia, trzydzieści jeden i ostatniego szkolenia nie przeprowadził, zaznaczę to takim X-em, ponieważ to szkolenie przeprowadził trener pierwszy. Wiemy, że pierwsze trzy przeprowadzili wspólnie, więc tutaj na pierwszym kursie zarówno drugi, jak i pierwszy trener mieli trzynastu kursantów, tu było dwudziestu jeden, tu dwudziestu czterech. Kurs czwarty i piąty, jak wynika z treści zadania, nie był przeprowadzony już wspólnie przez obydwu, tylko przez tego drugiego, a ostatni kurs nie był przeprowadzony przez drugiego, tylko przez pierwszego. Wiemy zaś, że pierwszy trener przeprowadził cztery szkolenia, czyli pierwsze, drugie, trzecie oraz szkolenie szóste i razem wzięło udział na tych szkoleniach osiemdziesiąt cztery osoby. Więc jeżeli od osiemdziesięciu czterech odejmę trzynaście, dwadzieścia jeden i dwadzieścia cztery, czyli te trzy komórki, otrzymam dwadzieścia sześć osób. Tutaj łatwo można dodać wszystkich kursantów drugiego trenera, dodając te wszystkie komórki. Po sumowaniu otrzymujemy sto dziewięć osób. To zauważmy, że na kursie pierwszym tych trzynaście osób było zarówno u pierwszego i u drugiego trenera. dwadzieścia jeden i dwadzieścia cztery osoby również były u jednego i u drugiego trenera. Czyli jeżeli sumujemy sobie trzynaście plus dwadzieścia jeden plus dwadzieścia cztery, otrzymamy pięćdziesiąt osiem osób. Do pięćdziesięciu ośmiu osób dodać dwadzieścia, trzydzieści jeden i dwadzieścia sześć. Co uczynimy? Po wykonaniu obliczeń otrzymujemy sto trzydzieści pięć osób. Napiszmy odpowiedź. Trenerzy w sumie przeszkolili sto trzydzieści pięć osób.